Cześć! Zaczniesz teraz razem ze mną rozwiązywać jedno z najdłuższych zadań, które widziałem w tym zbiorze. Może nie traćmy już czasu na wstępy. O, tylko jedną rzecz dodam. Jeśli spodoba Ci się to rozwiązanie i uznasz, że warto je udostępnić na przykład na Messengerze, no to byłoby naprawdę miło. Wolę udostępnianie niż klikanie łapek w górę. Dzięki udostępnianiu ten kanał dotrze do większej liczby osób i no, może będzie w stanie też pomóc nie tylko Tobie. Co robimy na wstępie? Masz dwa wyrażenia pod wartościami bezwzględnymi. I teraz możemy spotkać takie cztery sytuacje. Otóż pod wartością bezwzględną możesz mieć znaki dodatnie, a raczej mogą tutaj się pojawić liczby nieujemne, czyli mogą być też równie dobrze 0 pod wartościami oraz liczby dodatnie. Może też być taka sytuacja, że pod tą wartością będziemy mieli liczbę ujemną. Może być tak, że tutaj będę miał liczbę ujemną, tutaj dodatnią. I jeszcze jest przypadek obu liczb ujemnych. I teraz ze względu na znaki pod wartościami bezwzględnymi będziemy musieli rozpisać tą funkcję na 3 lub 4 podfunkcje, no w zależności od tego, jakie zaczniemy otrzymywać tutaj przedziały. Zróbmy w ten sposób. Załóżmy, że w pierwszej kolejności oba wyrażenia pod wartościami bezwzględnymi będą jednocześnie liczbami nieujemnymi. Rozwiążmy takie dwie nierówności. Rozwiązania tych nierówności posłużą nam w kolejnych krokach. Tutaj przenoszę jedynkę na prawą stronę, następnie pierwiastkuję obustronnie nierówność. Wtedy zobacz, jeśli pod pierwiastek kwadratowy trafi wyrażenie podniesione do kwadratu, to otrzymujemy wartość bezwzględną z tego wyrażenia. Pamiętajmy o takiej własności. Natomiast pierwiastek kwadratowy z jedynki to jest 1. Jak rozwiązać nierówność z wartością bezwzględną? Najpierw przepisujesz sobie nierówność bez zmian, następnie ten symbol obracasz o 90 stopni w prawo, masz spójnik logiczny lub dzięki temu i w kolejnym kroku zapisujesz wszystkie znaki i liczbę jako przeciwną. Następnie przeskakujemy tutaj, przenoszę czwórkę na prawą stronę, pierwiastkuję obustronnie, więc po lewej stronie otrzymuję wartość bezwzględną z x Pierwiastek kwadratowy z 4 to jest 2. I teraz znów dwa przypadki. X większe równe 2 lub x mniejsze równe minus 2. Dobrze. Teraz opisz rozwiązanie pierwszej nierówności za pomocą przedziału. Mamy spójnik logiczny lub, czyli przedział będziemy musieli połączyć z sumą, a zatem mamy minus nieskończoność do minus jedynki, przedział domykam, suma od jedynki do plus nieskończoności. Rozwiązaniem drugiej nierówności będzie przedział od minus nieskończoności do minus dwójki, domykam, suma, domykam, od dwójki do plus nieskończoności. Następnie możesz postąpić w ten sposób, że pod spodem narysujesz sobie oś. Zaznaczamy wszystkie liczby, które otrzymaliśmy w przedziałach, zaczynając od minus dwójki. Pierwszy przedział to były liczby od minus nieskończoności do minus jedynki i od jedynki do plus nieskończoności. Natomiast drugi przedział to były liczby od minus nieskończoności do minus dwójki i od dwójki do plus nieskończoności. I teraz musimy wyznaczyć część wspólną tych dwóch przedziałów. Popatrzmy, gdzie jest część wspólna. Dokładnie od minus nieskończoności do minus dwójki i od dwójki do plus nieskończoności. W tych miejscach otrzymujemy część wspólną. I zapiszmy ten przedział. X należy od minus nieskończoności do minus dwójki, suma od dwójki do plus nieskończoności. Dobrze by było, żeby ten przedział podkreślić, ponieważ on nam się przyda później przy zapisywaniu funkcji bez wartości bezwzględnej. No właśnie, żeby zapisać taką funkcję bez wartości bezwzględnej, to jeszcze przepiszmy sobie z przykładu, jak ta funkcja wyglądała na początku.
Wiemy już, że oba wyrażenia spod wartości bezwzględnych są nieujemne, więc oznaczę sobie je plusami, bo plusy pokazują tylko tyle, że opuszczając wartość bezwzględną, nie musisz zmieniać znaków. Czyli po prostu przepisujesz wyrażenia tak, jakie widzisz. I teraz zobacz, jeśli z tego nawiasu wyznaczę to wyrażenie, to x kwadrat, x kwadrat zredukuje się, minus 1 plus 4 to 3. A zatem funkcja w takim przedziale od minus nieskończoności do minus dwójki, od dwójki do plus nieskończoności otrzymuje tylko jedną wartość, trójkę. Następnie określamy drugi przedział na bazie tego, co zapisaliśmy w tym miejscu. Zobacz, możemy uznać od tego momentu, że wyrażenie spod pierwszej wartości bezwzględnej jest nieujemne, czyli będzie zachowany ten pierwszy przedział. Natomiast wyrażenie spod drugiej wartości bezwzględnej będzie ujemne i wtedy przedział, ten drugi, który tutaj widzimy, zamieniamy na taki przedział. Zobacz. Od minus dwójki do dwójki otwarte. Dlaczego? To bardzo łatwo wyjaśnić. Mieliśmy x kwadrat odjąć 4, takie wyrażenie. Teraz uznajemy, że to jest mniejsze od zera. Musielibyśmy rozwiązać jeszcze raz taką nierówność. My tego już nie będziemy robili, bo to zadanie by trwało już naprawdę, jeden przykład chyba trwałby z 2 godziny. Więc korzystajmy z naszej intuicji i zobacz. Mamy część wspólną do wyznaczenia z tych dwóch rozwiązań, prawda? Czyli co będzie częścią wspólną? Aha, tutaj ma być, przepraszam, tu ma być oczywiście po spierwiastkowaniu dwójka. Częścią wspólną będzie przedział od minus dwójki do dwójki, czyli to, co zapisałem tutaj. W ten sposób to wszystko zadziała. Dobra. Złapmy klamerką przedziały i wyznaczmy część wspólną tych przedziałów. Jaka będzie część wspólna? Mamy tak, minus nieskończoność do minus jedynki, czyli w pewnej części ten przedział pokrywa się z tym przedziałem, prawda? Jeśli tego nie widzisz, narysuj sobie oś. A zatem już widzę, że będę miał przedział od minus dwójki do minus jedynki, tu jest część wspólna, i jeszcze od jedynki do dwójki. Tak? W tym przedziale liczb też mamy część wspólną. Jak będzie zachowywała się funkcja w takim przedziale?
Bo wiemy, że po pierwsze, pierwsze wyrażenie jest dodatnie, drugie wyrażenie jest ujemne. No to zobaczmy. Może przepiszę jeszcze raz tą funkcję. Pierwsze wyrażenie jest dodatnie, więc opuszczam wartość bezwzględną nie zmieniając znaków. Drugie wyrażenie jest ujemne, więc opuszczam wartość bezwzględną zmieniając znaki. Ostatecznie otrzymamy 2x kwadrat minus 1 plus 4, nie, minus 1 minus 4 to jest minus 5. Mamy kolejną funkcję 2x kwadrat minus 5 w takim przedziale. I też musimy to w jakiś sposób oznaczyć, żebyśmy dobrze to widzieli. Może takimi gwiazdkami oznaczmy to, co będziemy później zapisywali, przepisywali w zeszycie. Będzie to wyraźnie widoczne, wtedy będzie Ci prościej. Dobrze. To mamy taką funkcję. Następnie zapisujemy kolejny przedział. Teraz uznajemy, że pierwsze wyrażenie spod wartości bezwzględnej będzie ujemne, czyli tutaj otrzymamy przedział od minus 1 do 1, natomiast drugie wyrażenie spod wartości bezwzględnej będzie nieujemne. A zatem przepisujemy taki przedział. Wyznaczmy jeszcze część wspólną obu przedziałów, o ile istnieje. Tutaj akurat nie istnieje część wspólna. To oznacza, że funkcja w tym przedziale nie istnieje. Dopiszmy w takim razie jeszcze jeden przedział, w którym wyrażenia pod wartościami bezwzględnymi będą tylko i wyłącznie ujemne. Wyznaczmy część wspólną tego przedziału, obu przedziałów. To będzie przedział od minus 1 do 1. W tym przedziale funkcja będzie przyjmowała taką postać. Skoro oba wyrażenia są ujemne, to w obu wyrażeniach musimy zmienić znaki na przeciwne.
Zauważ, że x kwadrat redukuje się w tym przypadku do zera, 1 odjąć 4 to się równa minus 3. No i mamy trzeci wzór funkcji. Teraz te wszystkie wzory musimy pozbierać w jednym miejscu. Tutaj jeszcze sobie ustawię tą gwiazdkę, żeby wiedzieć, że ten przedział musimy wziąć pod uwagę. Jak tam mieścicie się w zeszycie? Ciężko, nie? No to zaczynamy. Zaczynamy sobie opisywać funkcję. Mamy tak. Funkcja f od x to się równa. Otrzymaliśmy następujące wartości funkcji. Trójkę, 2x kwadrat odjąć 5 oraz minus 3. Pierwszą funkcję otrzymaliśmy w przedziale od minus nieskończoności do minus dwójki. Przedział domykam, suma od dwójki do plus nieskończoności. Drugą funkcję otrzymaliśmy w przedziale od minus dwójki do minus jedynki. Tutaj domykam, suma, domykam od jedynki do dwójki. I trzecią funkcję otrzymaliśmy w przedziale od minus jedynki do jedynki. No tak patrząc na te przedziały, można coś tutaj spróbować już wywnioskować, nie? Dla następnych zadań. Może rozwiązanie będzie troszeczkę krótsze. Dobra, są trzy funkcje. Teraz te funkcje będziemy rysowali. Jedną rzecz muszę tylko zrobić. Chcę zapisać instrukcję do narysowania funkcji 2x kwadrat odjąć 5. Jak narysować tą funkcję? Najpierw musielibyśmy narysować funkcję x kwadrat. Następnie trzeba by było taką funkcję przekształcić w powinowactwie prostokątnym o skali równej 2. Nie bójcie się powinowactwa, za chwilę wszystko wyjaśnię. Po tym przekształceniu otrzymasz funkcję 2x kwadrat, a następnie musi nastąpić translacja. Translacja o wektor, załóżmy u o współrzędnych 0, minus 5 i w ten sposób otrzymasz funkcję y, to się równa 2x kwadrat minus 5. Spróbujmy taką funkcję już narysować. Układ współrzędnych.
0, minus 5, czyli będziemy się przesuwali troszeczkę w dół z funkcją. Dobra. Zacznę od funkcji kwadratowej. Wykres tej funkcji powinniśmy już znać na pamięć. Nie twórzmy tabelek, szkoda na to czasu. Zobacz na przykład, chcąc otrzymać ten punkt i chcąc wyznaczyć współrzędne tego punktu, ja wymyśliłem sobie x równe 3, podstawiłem do wzoru, 3 do kwadratu daje 9, czyli współrzędna tego punktu to jest 3, 9. Następnie każdy taki punkt odbijam symetrycznie względem osi y. Pamiętajmy, że wykresy funkcji kwadratowych są symetryczne względem prostej przechodzącej przez wierzchołek. I w ten sposób bardzo szybko możemy uzyskać wykres tej funkcji. Gdyby nie moje tłumaczenie, to narysowałbym ten wykres no powiedzmy w 10 sekund. Następnie chcemy narysować funkcję postaci y to się równa 2x kwadrat, czyli to powinowactwo się pojawia. Ono polegało na tym, że zobacz, wartość funkcji x kwadrat jest mnożona przez 2. Wartość funkcji, czyli y, więc jeśli na przykład masz y równy 1 tutaj, to jak pomnożysz jedynkę przez 2, to otrzymasz 2. Tu masz y równe 4, to jak pomnożysz przez 2, to co otrzymasz? 8. Zauważ, że x, argumenty wartości x-ów się nie zmieniają, ale zmieniają się y. A dlaczego jest powinowactwo względem osi x? Ano dlatego, że my się oddalamy z każdym punktem od osi x. Dwukrotnie się oddalamy. Widzisz, mieliśmy jedynkę, teraz mamy dwójkę, czyli oddaliłem się dwukrotnie od osi x. Dobrze, to tutaj zaznaczę sobie jeszcze ten punkt. Tu się nie zmieniło nic. Odbijam symetrycznie oba punkty. Rysuję parabolkę. No i pozostaje mi jeszcze do narysowania ten wykresik, który powstaje poprzez przesunięcie zielonego wykresu o 5 jednostek w dół. No i teraz symetrycznie odbijam punkty. Parabola gotowa. Możemy nawet jeszcze te ramionka tutaj troszeczkę poprzedłużać, żeby pokazać, że ona nie kończy się w tych punktach. OK. I teraz zostawmy sobie ten rysunek paraboli. Następnie narysujmy wykres funkcji y to się równa 3 kolorem niebieskim. Funkcja liniowa stała w trójce. O.
Tutaj mamy trójkę. A może wiecie co, nawet czarnym kolorem sobie to narysuję, bo to nie będzie nam w niczym przeszkadzało. I czarnym kolorem narysuję funkcję y to się równa minus 3. I teraz jakimś wyrazistym kolorem, najlepiej czerwonym, zaznaczmy te części wykresów, które położone są w odpowiednich przedziałach. Bo tak, patrzymy na wykres y to się równa 3, czyli na tą prostą. Musimy zaznaczyć tą część, która jest położona od minus nieskończoności do minus dwójki na x i od dwójki do plus nieskończoności na x. Czyli chodzi o to, żeby zaznaczyć tą część wykresu. Tak, tutaj mamy minus dwójkę na x i później od dwójki do plus nieskończoności na x. Następnie przeskakujemy na wykres pomarańczowy i tutaj mamy zaznaczyć tą część wykresu, która położona jest w przedziale od minus dwójki do jedynki, minus jedynki. O, tutaj sobie kolorujemy i od jedynki do dwójki i kolorujemy. A następnie na koniec zaznaczam tą część wykresu, która jest funkcją liniową w minus trójce od minus jedynki do jedynki. Tak, w takim przedziale xów, od minus jedynki do jedynki. No i to jest ostatecznie wykres funkcji y to się równa f od x. No, zwalczyliśmy ten przykład. Czekają nas jeszcze kolejne przykłady. Rozwiązałem je już, ale to są już takie odcinki dla osób wspierających ten kanał. No, muszą być jakieś takie bonusy dla tych osób, że pomagają mi rozwijać kanał i pomagają mi go utrzymać. Jeśli chcesz do nas dołączyć i no, chcesz się pouczyć razem z nami, porysować kolejne wykresy funkcji, zobaczyć, jak to powinno tam dalej wyglądać, też pojawią się jakieś ciekawsze przypadki, no to dołącz do nas. Masz na ekranie końcowym taki link do tego potrzebny, tam będzie instrukcja, jak to zrobić. Możesz ją pokazać rodzicom, myślę, że się zgodzą wspierać Twoją edukację. No a przy okazji będziecie też wspierać ten kanał, za co z góry serdecznie dziękuję. No to za chwilkę słyszymy się w kolejnym przykładzie.